Krakowiak.
Czemu Krakowiak? Ktoś mógłby pomyśleć, że chodziło o jego pochodzenie. W końcu Janusz T. urodził się w Nowej Hucie. Jednak prawdziwa geneza jego ksywki jest inna. Wzięła się ze sposobu, w jaki kopał swoje ofiary. Podobno wyglądał wówczas, jakby tańczył krakowiaka. W latach dziewięćdziesiątych działało kilkanaście zorganizowanych grup przestępczych, które budziły postrach w całej Polsce. Jednym z najbrutalniejszych i najniebezpieczniejszych gangsterów w tamtym czasie był Janusz T. pseudonim Krakowiak, który na Śląsku i w Małopolsce zbudował prawdziwe przestępcze imperium, na wzór mafii sycylijskiej. Jego grupa zajmowała się między innymi zbieraniem haraczy, napadami z bronią w ręku, handlem narkotykami, kradzieżą samochodów i zabójstwami. Uchodziła za najlepiej zorganizowany i bezwzględny gang w tej części kraju. Krakowiak urodził się w pierwszej połowie lat sześćdziesiątych w krakowskiej Nowej Hucie. Tam stawiał pierwsze kroki w swojej przestępczej karierze. Z zawodu był ślusarzem, a po godzinach trenował judo. Pod koniec lat siedemdziesiątych zaczął pierwsze przestępstwa. Tak po latach wspominał go jeden z przyjaciół z młodości. Ja trenowałem boks, a Janusz judo. Można powiedzieć, że byliśmy najlepsi i nawet starsi wynajmowali nas do różnych prac. Napady czy rozboje, których dokonywaliśmy, polegały na tym, że w restauracjach na terenie Nowej Huty i całego Krakowa wyszukiwaliśmy mężczyzn znajdujących się pod wpływem alkoholu i zabieraliśmy im pieniądze, zegarki, obrączki. W latach osiemdziesiątych Krakowiak zaczął działać na własną rękę. Handlował alkoholem przed dyskoteką Fama w Nowej Hucie i jednocześnie organizował napady na jej bywalców. Scenariusz zawsze był taki sam. Dwóch żołnierzy Janusza T. o pseudonimach Suka i Sabaka wyszukiwało osobę chętną na zakup alkoholu. Następnie wyprowadzali ją z dyskoteki i przekazywali Krakowiakowi. Ten pod płaszczykiem rozmowy na temat alkoholowej transakcji dowiadywał się, jakim dany klient dysponuje budżetem. W tym czasie osoby, które miały przeprowadzić napad, stały z boku, w niewielkiej odległości. Jeżeli Krakowiak długo rozmawiał z klientem, oznaczało to, że ten ma przy sobie sporo pieniędzy. Po transakcji Krakowiak odchodził na bok i wtedy jego kumple przystępowali do akcji. Najpierw obserwowali ofiarę, czasami wchodzili za nią na dyskotekę, a jeżeli długo nie wychodziła z lokalu, to prowokowali do bójki i wyprowadzali na zewnątrz. Tam bili klienta i zabierali mu pieniądze. A na końcu w całą sytuację mieszał się ponownie Krakowiak, udając, że ratuje pokrzywdzonego.
Kiedyś na jednego faceta napadliśmy dwa razy tego samego wieczoru.
Opowiadał w sądzie w trakcie procesu grupy Krakowiaka, jego dawny znajomy.
Po pierwszym napadzie, kiedy Janusz udawał ratownika i nas odgonił, okazało się, że gość miał jeszcze sporo gotówki pochowanej w skarpetkach. W podziękowaniu za ratunek zaprosił Krakowiaka na wódkę. On wtedy ponownie wskazał nam na tego mężczyznę i jeszcze raz na niego napadliśmy.
Chwalił się jeden z gangsterów. Z czasem Krakowiak zaczął rozszerzać swoją działalność. Wykorzystywał do tego swoją żonę Nadię i znajomą Beatę P. Obie kobiety chodziły do restauracji Arkadia lub Stylowa w Nowej Hucie, tam poznawały bogatszych klientów i wychodziły z nimi z lokalu, proponując pójście do swoich domów. Wtedy do akcji wkraczał Krakowiak, który napadał na nich i zabierał pieniądze. W tamtym okresie Janusz T. nosił pseudonim Dusiciel. Wzięło się to z tego, że najczęściej zachodził ofiarę od tyłu i zakładał jej tak zwany krawat na szyję, co polegało na zgięciu przedramienia. Chodziło o to, by ofiara straciła przytomność, a wtedy bez przeszkód można ją było ograbić. Ksywa Krakowiak pojawiła się później. W pewnym momencie zaczął dążyć do zmonopolizowania handlu wódką w całej Nowej Hucie. Tych, którzy się sprzeciwiali, kazał łamać.
Jednemu mężczyźnie, który odgrażał się krakowiakowi, złamałem nos i szczękę. Następnych dwóch pocięliśmy brzytwami. Poszedłem za to siedzieć na cztery lata, a Janusz w tym czasie pomagał finansowo mojej rodzinie.
Czytamy po latach relację jednego z jego kolegów, który o historii Krakowiaka opowiadał przesłuchującym go prokuratorom i policjantom. Krakowiak uchodził w środowisku nowohuckich bandytów za człowieka, który przynosi szczęście. Każdy, kto z nim pracował, szybko dorabiał się niezłych pieniędzy. Dlatego wszyscy do niego lgnęli. Pod koniec lat osiemdziesiątych Krakowiak zaczął skupować od miejscowych złodziei złoto, walutę, telewizory i wszystko inne, co dało się odsprzedać z zyskiem. Handlował też dolarami przed Peweksem w Nowej Hucie, a przy okazji namierzał zamożne osoby pod kątem kolejnych kradzieży. W końcu wpadł na pomysł, który okazał się genialny w swojej prostocie. Razem z kilkoma zaufanymi ludźmi założył firmę sprzątającą, która była przykrywką i służyła do rozpoznawania miejsc, które można było potem obrabować.
Wiedzieliśmy, że sprzątanie będą zlecali ludzie bogaci. Przy okazji można było dobrze poznać rozkład mieszkania i zorientować się, gdzie przetrzymywane są kosztowności.
Zeznawał członek jego grupy. Ambicje Krakowiaka były jednak dużo większe. Na początku lat dziewięćdziesiątych przeprowadził się na Śląsk i zaczął wchodzić w nowe biznesy, przede wszystkim w handel narkotykami i kradzionymi samochodami. W meandry tej drugiej branży wprowadził go słynny mafiozo z Trójmiasta Nikodem Skotarczak, pseudonim Nikoś, który wówczas przyjaźnił się z Krakowiakiem.
Handel kradzionymi autami to był bardzo dochodowy biznes. Janusz T. kupował je od złodziei, a następnie sprzedawał Rosjanom, którzy wywozili je za wschodnią granicę. Biznes kręcił się na tyle, że Krakowiak w pewnym momencie kupował te auta od złodziei hurtem. Osobiście zawoziłem kiedyś do Wrocławia pięćdziesiąt tysięcy dolarów, które stanowiły zapłatę za dziesięć samochodów. Były to auta marki Mercedes trzysta i Mercedes pięćset.
Czytamy w zeznaniach późniejszego świadka koronnego Wiesława C. pseudonim Kastor. W tamtym okresie Janusz T. stworzył kilka grup, które zajmowały się różnymi typami przestępczości. Działał jak w sprawnie zarządzanej korporacji. Najpierw dobierał sobie zaufanego człowieka. To on miał za zadanie zebrać odpowiednią grupę ludzi, która będzie zajmowała się wybraną dziedziną, napadami, fałszywymi pieniędzmi, samochodami, narkotykami, a nawet oszustwami bankowymi. Dla przykładu, grupę odpowiadającą za napady stworzył Cezary G. Był to człowiek, którego Krakowiak darzył wyjątkowym zaufaniem. Gdy po jednej z akcji organizowanych przez ludzi Janusza T. doszło do zatrzymania Cezarego G., ten wziął na siebie całą winę, choć w napadzie nie brał udziału. Tym zaskarbił sobie sympatię bossa. Do swojego gangu Krakowiak werbował najczęściej doświadczonych bandytów, którzy mieli wyroki na koncie i potrzebowali gotówki. A ci potrafili być bezwzględni wobec swoich ofiar. Kiedyś w trakcie napadu na willę oblali płynem łatwopalnym siedemdziesięcioletnią kobietę, żeby zmusić ją do przekazania kluczy do sejfu. Często w napadach brał osobiście udział Krakowiak, który słynął z tego, że uderzał swoje ofiary kijem bejsbolowym w głowę. Jak zeznawali potem byli członkowie grupy, Janusz T. wymagał od nich całkowitego posłuszeństwa. Niczym Don Corleone w Ojcu Chrzestnym kazał całować się w rękę, a tych, którzy tego nie robili, na długo sobie zapamiętywał.
Na różnych spotkaniach nie dopuszczał do głosu innych. Jeżeli ktoś próbował się odezwać, był natychmiast uciszany. O wszystkim, co się działo w grupie, Krakowiak musiał wiedzieć. Miał swoich zaufanych ludzi, którzy go na bieżąco informowali. Jednak to on podejmował wszelkie decyzje. Nikt nie miał prawa mu się przeciwstawić i zmieniać jego poleceń.
Relacjonował w prokuraturze jeden z jego podwładnych.
Nie pozwalał też, aby ktoś zbyt długo pracował w konkretnej działce oraz w jednym i tym samym składzie osobowym. Nie chciał, by członkowie grupy mieli nawzajem świadomość skali swojej działalności i osiąganych zysków. Mieszanie grup miało na celu niedopuszczenie do zbytniej integracji.
Tłumaczył. Krakowiak bezwzględnie rozliczał swoich ludzi z pieniędzy, które powinni mu dostarczać za wykonaną pracę. Do niego przywożono też wszystkie łupy z napadów i to on decydował o podziale zysków. Jeśli tylko podejrzewał, że ktoś próbuje go oszukać, rozprawiał się z nim bezwzględnie.
Pamiętam, jak kiedyś grupa sześciu osób miała przerzucić kradzione auta na Ukrainę.
Wspominał świadek koronny Kastor.
Wpadli na granicy słowacko-ukraińskiej. Tam oni zostali zatrzymani, a samochody zarekwirowane. Ja na polecenie Krakowiaka miałem przeprowadzić śledztwo w tej sprawie. Wywoziłem każdego z tych mężczyzn do lasu i strasząc, zmuszałem ich, żeby powiedzieli, kto wsypał.
Mówił. Krakowiak bezwzględnie rozprawiał się też z gangsterami, z którymi popadał w konflikt. Za egzekucję w grupie odpowiadał Zdzisław Eł, pseudonim Zdzicho, były karateka, zbrojmistrz gangu i cyngiel. Facet, który wyróżniał się szczególnym okrucieństwem i sadystycznymi skłonnościami.
Zdzicho odgrywał bardzo ważną rolę w grupie.
Przyznawał Kastor.
Wykonywał zlecenia zabójstw, dostarczał broń do napadów organizowanych przez Krakowiaka, a także w pewien sposób go ochraniał. Pamiętam, jak w trakcie jednej z rozmów Janusz zaczął mocno wychwalać Zdzicha. Tłumaczył, że jemu niepotrzebna jest cała banda do pomocy, tylko jeśli ma coś wystawione, to sam idzie, strzela i zabiera pieniądze. Sugerował, że powinniśmy brać z niego przykład.
Opowiadał. Krakowiak powierzał też Zdzichowi wymierzanie kar członkom grupy, którzy mu podpadli. Za niewłaściwe wykonanie zlecenia stosowano bicie, łamanie nóg, rąk i żeber. Za gorsze przewinienia groziło przestrzelenie nóg lub ciągnięcie na lince holowniczej za samochodem. A za złożenie zeznania przeciwko członkowi grupy strzał w tył głowy.
Decyzję o wymiarze kary podejmował osobiście i samodzielnie Krakowiak. Odnośnie do miejsca wymierzania kary były to najczęściej lasy, okolice jeziora. Krakowiak czasami był przy tym obecny.
Wyjaśniał jeden z gangsterów. Z czasem Krakowiak coraz lepiej organizował swoje przestępcze imperium. Skrupulatnie organizował wszystkie przedsięwzięcia. Opracowywał plan, wynajmował mieszkania, samochody, załatwiał broń, w tym rewolwery, pistolety, kałasznikowy, strzelby, tłumiki, a nawet granaty. Na potrzeby kamuflażu potrafił dostarczyć nawet mundury policyjne. Z każdej roboty przekazywał trzydzieści procent na specjalny fundusz przeznaczony na opłacanie adwokatów oraz łapówki dla prokuratorów i sędziów.
Na imprezach u Krakowiaka bywali policjanci, adwokaci, prokuratorzy. Pamiętam, że kiedyś za wypuszczenie jednego z członków grupy zapłacił trzy tysiące dolarów. Pieniądze wręczył adwokatowi, a ten przekazał je sędziemu.
Opowiadał jeden z gangsterów. W latach dziewięćdziesiątych Krakowiak zaczął masowo ściągać haracze w Krakowie i Katowicach. Jego ludzie jeździli po agencjach towarzyskich, restauracjach i dyskotekach. Napadali tam na klientów, demolowali pomieszczenia, bili właścicieli, personel i zmuszali do rezygnacji lub do płacenia haraczu. Jeśli właściciel godził się na płacenie, to miał przy okazji obwieszczać innym grupom przestępczym, że jest chroniony przez samego Krakowiaka. Równolegle Janusz T. rozkręcał swój biznes narkotykowy. W pewnym momencie handlował kokainą i amfetaminą praktycznie w całej Polsce. Jeśli w jakimś mieście jego dilerzy mieli problem z konkurencją, to grupa szybko ten problem rozwiązywała.
Kiedyś mieliśmy wyczyścić teren dla Marcina M. pseudonim Meyer, który rozprowadzał prochy dla Krakowiaka w Częstochowie. Porwaliśmy wtedy czterech konkurencyjnych dealerów, wywieźliśmy ich do lasu i tam połamaliśmy im nogi.
Zeznawał świadek koronny. Kastor opowiedział też o zdarzeniu, które miało miejsce w Koninie, gdzie grupa Krakowiaka dostarczała narkotyki właścicielce miejscowej agencji towarzyskiej. Kobieta kupowała od nich zwykle sześć kilogramów amfetaminy, które była w stanie rozprowadzić w ciągu miesiąca. W pewnym momencie pojawił się jednak kłopot. Jej wspólnik otworzył konkurencyjną agencję i zaopatrywał się w narkotyki w innym miejscu. Krakowiak nakazał swoim ludziom zrobić z tym porządek.
Kobieta zadzwoniła do konkurenta i zaprosiła go do siebie.
Mężczyzna przyjechał razem z bratem. Wtedy ja z pozostałymi sugerowałem mu, że powinien się wycofać z interesu. Ten mężczyzna czuł się jednak pewnie i nie chciał zrezygnować. W końcu wyjąłem pistolet i zacząłem strzelać w jego nogi, raniąc go parokrotnie. W reakcji na to mężczyzna zobowiązał się do zrezygnowania z agencji i z handlu narkotykami. Brat konkurenta też został pobity.
Zeznawał. Krakowiak rósł w siłę. W pewnym momencie były mu podporządkowane wszystkie większe grupy na Śląsku. Szefowie gangów musieli prosić go o zgodę, gdy chcieli dokonać określonego przestępstwa. Jeśli Janusz T. wyraził aprobatę, to potem pobierał od nich prowizję w wysokości trzydziestu procent od każdego napadu. Choć jak podkreślali gangsterzy, czasami brał też więcej.
Wynagrodzenie było uzależnione od kaprysu krakowiaka. On był jednoosobowym skarbnikiem, to on dzielił i rządził wszystkim.
Tłumaczył jeden z nich. Na tym jednak Krakowiak nie poprzestawał. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku rozszerzył swoją działalność na Warszawę. Jego ludzie jeździli po wszystkich restauracjach orientalnych i wymuszali tam haracze.
Przeciętnie braliśmy po trzydzieści milionów starych złotych od osoby. Janusz musiał się dogadać z masą i miał wolną rękę, jeśli chodzi o haracze od Wietnamczyków lub Chińczyków w stolicy. Podczas takich najść byliśmy uzbrojeni. Od krakowiaka dostaliśmy na stan cztery krótkie pistolety, w tym dwa z tłumikiem.
Opowiadał Kastor.
W Warszawie handlowaliśmy również amfetaminą i kokainą. Nie sprzedawaliśmy ich na ulicy, tylko dostarczaliśmy hurtowo konkretnym osobom, które je potem rozprowadzały.
Tłumaczył. W tym samym roku doszło do konfliktu między Krakowiakiem a Nikosiem. Poszło o rynek narkotykowy na Śląsku. Człowiek Nikosia sprzedawał towar w jednej z dyskotek w Katowicach. Krakowiaka rozzłościło to do tego stopnia, że postanowił odpowiednio zająć się bossem trójmiejskiej mafii. Jego ludzie wyjechali na Pomorze i jeździli za Nikosiem po dyskotekach i agencjach towarzyskich. Ich zadaniem było ustalenie, ile osób go pilnuje, gdzie najczęściej przebywa i w jakich porach. W pewnym momencie omal nie doszło do konfrontacji między ludźmi Krakowiaka i Nikosia. Wspomina jeden z ludzi Krakowiaka.
Siedzieliśmy wtedy w dyskotece Fantem w Trójmieście. W pewnym momencie podjechało dziesięć samochodów, z których wysiadł Nikoś i jego ludzie. Wszyscy byliśmy uzbrojeni, więc atmosfera była bardzo napięta. Powiedziałem do Nikosia, żeby pilnował swoich spraw na Pomorzu i nie wtrącał się do Katowic. On odparł, że mamy jego człowieka w Katowicach zostawić w spokoju. W końcu wszyscy się rozeszliśmy. Do strzelaniny nie doszło. Jakiś czas później Nikoś został zamordowany, więc problem sam się rozwiązał.
Nikoś został zastrzelony dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w agencji towarzyskiej Las Vegas w Gdyni przez dwóch zamaskowanych mężczyzn.
Do dziś nie ustalono, kim byli sprawcy, ale wiele osób podejrzewało o to Krakowiaka. Działalność Janusza T. nie pozostawała jednak bez echa. Gangsterem coraz mocniej interesowały się organy ścigania, w tym policjanci z Biura do Walki z Przestępczością Zorganizowaną, którzy intensywnie rozpracowywali grupę. W pewnym momencie do policjantów dotarła wstrząsająca informacja. Krakowiak planował przeprowadzić trzy zamachy na prokuratora Jerzego G., który postawił Januszowi T. i kilku innym osobom z grupy zarzuty związane z kradzieżami samochodów, policjanta Bogdana S., który dowodził zespołem policjantów rozpracowującym gang, i byłego gangstera Włodzimierza C. zeznającego przeciwko grupie.
Na jednym ze spotkań Krakowiak powiedział, że trzeba wyeliminować psa, który go obgryza, a potem prokuratora, który do niego dołączył.
Zeznawał jeden z członków jego grupy. Wszystko zostało starannie zaplanowane. Przestępcy obserwowali policjanta i prokuratora, zaopatrzyli się w zdjęcia z ich wizerunkiem, ustalili miejsca zamieszkania i trasę ich dojazdu do pracy. Za to Włodzimierz C. miał zostać zastrzelony z dachu budynku, z którego doskonale było widać spacerniak aresztu, w którym przebywał. Wszystkie egzekucje miał wykonać Zdzicho. Kiedy sprawa wyszła na jaw, prokuratorowi i policjantowi przydzielono ochronę, a Włodzimierza C. przeniesiono do innego aresztu. Wszyscy mieli jednak poczucie, że tym razem Krakowiak posunął się za daleko. Niemniej nadal brakowało twardych dowodów, które pozwoliłyby posłać gangstera na długie lata za kratki. W końcu podjęto decyzję, że trzeba znaleźć policjanta, który przeniknie do gangu i zacznie udawać jednego z nich.
Jurek, podejmiesz się tej roboty.